Dokonałeś naprawdę mądrego wyboru w bardzo ważnym punkcie zwrotnym swojego życia. Może jeszcze tego w pełni nie pojmujesz, ale ta chwila, ten dokładny moment, w którym twoje oczy spotykają te słowa, nie jest przypadkiem. To nie zbieg okoliczności, to nieszczęście. To część boskiego planu, który poruszał się cicho, cierpliwie i celowo za kulisami twojego życia. Nic z tego, przez co przeszedłeś, nie umknęło uwadze Wszechmogącego, ani jedno westchnienie, ani jedna łza, ani jedna noc, kiedy leżałeś bezsennie, zastanawiając się, jak dotrwasz do jutra. Widział każdy krok, który stawiałeś, gdy czułeś się niepewnie, słyszał każdą szeptaną modlitwę, której wypowiedzenia byłeś niemal zbyt zmęczony. Widział chwilę, kiedy próbowałeś być silny dla wszystkich innych, czując się jednocześnie złamany w środku, a dziś, ze swojej wielkiej miłosierdzi i głębokiej miłości, używa właśnie tej wiadomości, aby mówić bezpośrednio do ciebie. Poprzez te słowa Jego głos sięga twojego serca. Jego duch zbliża się do ciebie, Jego obecność otula cię nawet teraz jak łagodna, lecz niewzruszona siła. Moje dziecko, mówi Pan, nie jesteś sam? Nigdy nie byłeś sam? Nie jesteś opuszczony i nie jesteś zapomniany. Szedłem z tobą przez doliny, których inni nigdy nie widzieli. Stałem przy tobie w bitwach, których nikt inny nie rozumiał. Wszystko, przez co przeszedłeś aż do tego dnia, było częścią podróży. Prowadziłem ścieżkę, która prowadzi cię właśnie tutaj, na próg czegoś nowego i niezwykłego. To, co ma się wkrótce objawić w twoim życiu, nie jest tylko przelotną emocją, nie jest chwilowym pocieszeniem, nie jest małą odpowiedzią na jedną z twoich wielu próśb. To wypełnienie obietnicy, którą złożyłem nad tobą na długo przed tym, zanim zaczerpnąłeś pierwszy oddech. Zanim zostałeś ukształtowany, znałem cię. Zanim mogłeś wypowiedzieć moje imię, ja już wypowiedziałem twoje imię w niebie, widziałem twoje zmagania, mówi Pan, i postanowiłem, że twój czas cichego cierpienia dobiega końca. Nadszedł czas twojego przełomu. Twoje błogosławieństwo jest już w ruchu, nawet jeśli twoje oczy jeszcze tego nie widzą, nawet jeśli twoje okoliczności wydają się niezmienione, wiedz jedno, w sferze duchowej odpowiedź została już uwolniona. Nadchodzi z mocą, nadchodzi z celem, a we właściwym czasie ujrzysz ją własnymi oczami. Nie bój się więc. Nie dopuszczaj wątpliwości. Nie kłóć się z nadzieją, która podnosi się w tobie. Ten, który mówi do ciebie teraz, jest wierny i prawdziwy. Bóg nie kłamie. Nie zmienia zdania. Jeśli obiecał cię zbawić, zbawi cię. Jeśli obiecał cię uzdrowić, uzdrowi cię. Jeśli obiecał cię zaopatrzyć, zaopatrzy cię.
Jeśli obiecał przywrócić to, co utracone, przywróci to w sposób, którego sam nigdy byś nie zaplanował. Ale usłysz to wyraźnie, to nie jest zwykła chwila. To jest święta chwila. To czas wyznaczony, moment oddzielony przez samego Boga, aby sięgnąć w proch i cię podnieść. Aby zerwać łańcuchy, które trzymały cię przez lata, aby otworzyć drzwi tam, gdzie widziałeś tylko ściany. Aby udowodnić twojemu sercu, że nic nie jest niemożliwe dla tych, którzy wierzą. Przygotuj swoje serce. Otwórz całe swoje jestestwo. Masz wkroczyć w potężną przemianę, nie małą zmianę, nie chwilową ulgę. Głębokie, wszechogarniające dzieło, które dotknie twojego ducha, myśli, emocji, ciała, relacji, a nawet przyszłych pokoleń. To ręka Boga poruszająca się bezpośrednio w twojej historii. To, co nadchodzi, zostało ukształtowane przez boską mądrość. Każdy szczegół został odmierzony z troską. Każde wyznaczenie czasu, idealnie dopasowane. To błogosławieństwo nie tylko wpłynie na twoją teraźniejszość. Ono ukształtuje twoją przyszłość, uporządkuje twój cel, obudzi twoje powołanie, wpłynie na dziedzictwo, jakie pozostawisz na tej ziemi. To, co zasiałeś łzami, pewnego dnia zbierzesz z radością, dlatego jesteś teraz delikatnie, lecz stanowczo nawoływany, abyś nie odwracał się od tych słów. Nie traktuj ich jak kolejnego filmu, kolejnej wiadomości, kolejnej przemijającej chwili. Nie zamykaj serca na to, co Bóg właśnie teraz w tobie czyni. Są chwile, kiedy Bóg szepcze cicho, niemal niezauważalnie. I są takie chwile jak ta, kiedy mówi w sposób, który cię wstrząsa, abyś w końcu zobaczył, że niebo się przybliżyło. Nie pozwól, by ta chwila ci umknęła. Takie zaproszenia nie pojawiają się codziennie. To nie jedna z wielu możliwości. To rzadka, święta okazja. Drzwi, które stoją przed tobą otwarte właśnie teraz. Drzwi, które prowadzą prosto do odpowiedzi, o którą błagałeś, do pokoju, za którym tęskniłeś, do bliskości, której pragnąłeś, nawet nie wiedząc, jak o nią prosić. Jeśli zamkniesz teraz swoje serce, ryzykujesz, że przegapisz moment, o który modliłeś się przez lata, więc bądź czujny, bądź obecny, nie rozpraszaj się. Słuchaj, bo Pan wciąż mówi. Nie skończył. Ten, który rozpoczął w tobie dobre dzieło, nie zostawi go niedokończonego. Doprowadzi je do końca. Słuchaj więc z czcią. Słuchaj z oczekiwaniem. Otwórz każdą część siebie, umysł, ciało, duszę i ducha. I pozwól, aby Duch Boży poruszał się głęboko w tobie. To nie jest opinia człowieka.
To nie pusta mowa motywacyjna. To wiadomość niosąca serce nieba dla ciebie, twoje błogosławieństwo jest już w ruchu. Teraz pozostaje twoja część, wierzyć, być posłusznym i całkowicie się poddać. Nie wracaj do tyłu. Nie zwalniaj z powodu strachu. Nie powstrzymuj się z powodu tego, co wydarzyło się wcześniej. To, co Bóg przygotował dla ciebie, jest o wiele większe, niż odważyłeś się wyobrazić. Stoisz u wejścia do nowego rozdziału, rozdziału, który nie będzie wyglądał jak poprzedni. Bóg nie jest tu tylko po to, by cię pocieszać. Jest tu, by obudzić w tobie ogień żywej, czynnej wiary. Wiary, która nie tylko mówi o górach, ale widzi, jak się przesuwają. Wiary, która nie tylko cytuje obietnice, ale przechodzi przez morze, kiedy ono się rozstępuje. Wiary, która stoi przed murami i patrzy, jak upadają. Twoje bycie tutaj i słuchanie tego nie jest przypadkiem. Każda myśl, która cię tu doprowadziła, każdy drobny impuls, który sprawił, że kliknąłeś, każde niespokojne uczucie, które kazało ci szukać, wszystko to było częścią Bożego prowadzenia. On śledził twoje kroki z doskonałą troską. Każde słowo, które teraz do ciebie dociera, jest wplecione w większy plan. Szukał cię, wołał cię, szeptał twoje imię na długo przed tym, zanim rozpoznałeś jego głos. A teraz, jeśli wybierzesz, by iść z nim, podążać jego drogami, ufać jego sercu, możesz wiedzieć z absolutną pewnością, zostałeś wybrany do rzadkiego i cennego błogosławieństwa. Bóg mówi, ja jestem tym, który cię stworzył, który cię ukształtował, który tchnął w ciebie życie. Ja jestem tym, który pozostał blisko, nawet gdy czułeś się daleko. Moja obietnica nad tobą nie jest tymczasowa. Jest wieczna. Nie opuszczę cię, żadna ciemność nie jest zbyt głęboka dla mojego światła. Żaden mur nie jest zbyt silny dla mojej mocy. Żadne oczekiwanie nie jest zbyt długie dla mojej wierności. Pozostaję u twojego boku. Nie wypuściłem twojej dłoni i nigdy tego nie zrobię. Teraz zrób coś prostego, ale ważnego. Zatrzymaj się na moment. Nie spiesz się. Niech twój umysł ucichnie. Weź powolny oddech. Spójrz w głąb siebie i zapytaj, co odbiera mi pokój? Czy to presja finansowa, ciężar niepewności, jak poradzisz sobie z kolejnymi dniami? Czy to choroba, diagnoza albo stały ból, czy to napięcia w rodzinie, złamane zaufanie, niewypowiedziane rany? A może coś ukrytego? Wstyd, żal, samotność, wspomnienia, które nadal bolą? Bóg zna każdy z tych ciężarów. Żaden z nich nie jest dla Niego zbyt mały, żaden nie jest zbyt skomplikowany. Każdą łzę, którą wylałeś, On widział.
Każdą noc, gdy byłeś bliski poddania się, On stał obok. Każdą ciężką myśl On znał. A teraz mówi do ciebie, jestem gotów wkroczyć. Chcę dać ci pokój pośród twojej burzy, nie tylko uciszyć to, co wiruje wokół ciebie, lecz także uspokoić burzę w tobie. Chcę przyodziać cię w siłę, której ten świat nie potrafi dać. Siłę, która nie pochodzi z twojej własnej woli, lecz z mojego ducha żyjącego w tobie. Pragnę napełnić cię radością, nie płytką radością, która znika, gdy okoliczności się zmieniają, ale głęboką, stałą radością, która płynie z mojej obecności. Radością, która trwa nawet wtedy, gdy wiatr się podnosi. Nawet gdy droga staje się trudna, jeśli podczas słuchania czujesz coś w środku, ciepło, poruszenie, pewność, że te słowa są dla ciebie, to nie jest przypadek. To Bóg się zbliża. Teraz, gdziekolwiek jesteś, wypowiedz te słowa cicho albo głośno. Wierzę z całego serca, że Bóg jest ze mną i nigdy mnie nie opuści. Nie spiesz się. Pozwól, by każde słowo wsiąkło w ciebie. Powiedz to jeszcze raz, nie tylko ustami, ale całym sobą, jako wybór, jako deklarację. Wierzę z całego serca, że Bóg jest ze mną i nigdy mnie nie opuści. To, co wypowiadasz w wierze zgodnej z Bożą prawdą, nie jest puste. Jest wspierane przez niebo. Teraz, jeśli możesz, zamknij na chwilę oczy, weź głęboki oddech i powoli wypuść powietrze. Ucisz głosy strachu, hałas wątpliwości, ciężar zmartwień i usłysz, jak On delikatnie mówi do ciebie: jestem tutaj. Jestem twoim pokojem. Jestem twoją siłą, jestem twoją ucieczką. A gdy oddychasz, wypowiedz z pewnością: jestem błogosławiony przez Boga i przyjmuję Jego błogosławieństwa. Powtarzaj to tyle razy, ile potrzebujesz. Pozwól, by ta prawda przeszła z twoich ust do twojego umysłu, z umysłu do serca, z serca do najgłębszych części twojej duszy. Bóg mówi: zaczynam w tobie nowe dzieło. Nie opieraj się temu, co robię. Nie uciekaj, bo wydaje ci się to obce. Oddaj mi swoje ciężary. Oddaj mi swoją przeszłość, porażki, błędy, winy. Oddaj mi swoje lęki i niepewności. Jestem w stanie to wszystko unieść. Moje ramię nie jest zbyt krótkie, by cię ocalić. Moje ucho nie jest głuche na twój płacz. Jestem z tobą teraz. Jeśli zdecydujesz się mu zaufać, poddać swoje plany, powiedzieć: Panie, oddaję się w Twoją opiekę, zaczniesz widzieć, jak to, co było zamknięte, zacznie się otwierać. Miejsca, w których był tylko brak, zaczną wykazywać oznaki zaopatrzenia. Obszary Twojego życia, które były w ruinie, zaczną być odbudowywane.
Bo u Boga wszystko jest możliwe dla tych, którzy wierzą, a ty właśnie teraz jesteś wezwany do wiary, do przyjęcia i do odnowienia się Jego chwałą. Powtórz to raz jeszcze, wierzę z całego serca, że Bóg jest ze mną i nigdy mnie nie opuści. Jestem błogosławiony przez Boga i przyjmuję Jego błogosławieństwa. To nie jest myślenie życzeniowe. To jest ustawianie swojego serca w zgodzie z Jego prawdą. Jego słowo nigdy nie wraca puste. Jego obietnica się nie kruszy. Jego miłość się nie kończy. Wszystko w twoim życiu zostało zobaczone, żaden szczegół nie został zapomniany. Nie ma burzy, przez którą przeszedłeś, a której On nie przeszedł razem z tobą. Nie ma straty, której On nie mógłby odkupić. Nie ma zamkniętych drzwi, których nie mógłby zastąpić lepszymi. Niektóre rzeczy, przez które przeszedłeś, wyglądały jak ogień. Ale ogień nie przyszedł, by cię zniszczyć. Został dopuszczony, by cię oczyścić, wydobyć na powierzchnię siłę, piękno i wiarę, które On w tobie umieścił. Presja, którą czułeś, nie była dowodem odrzucenia, była częścią procesu, który tworzył w tobie wytrwałość i głębię. Gdy inni widzieli jedynie brak zmian, Bóg zapuszczał w tobie korzenie, głębokie, niewidoczne korzenie, które będą w stanie utrzymać to, co zamierza włożyć w twoje ręce. To, co nadchodzi, będzie wymagać stabilności. Będzie wymagać charakteru, będzie wymagać jasnej wizji. A On przygotowywał cię do tego przez cały ten czas. Były chwile, gdy zastanawiałeś się, dlaczego to wszystko trwa tak długo. Dlaczego drzwi nie otwierały się, gdy pukałeś. Dlaczego plany się rozpadały. Z perspektywy nieba nic z tego nie było opóźnieniem. To było idealne przygotowanie. Bóg nigdy nie daje czegoś, czego nie jesteś gotów unieść. A gdy wypuszcza to, co zaplanował, żadna siła nie może tego powstrzymać. Lecz pamiętaj, to nie tylko kwestia otrzymania. To kwestia chodzenia mądrze z tym, co otrzymasz, szanowania tego, chronienia i używania dla Jego chwały. Wciąż będą wyzwania na drodze przed tobą. Bóg nie obiecuje życia bez bitew, ale obiecuje swoją stałą obecność w każdej z nich. Nie obiecuje, że wszyscy będą cię rozumieć, ale obiecuje, że Jego wsparcie zawsze będzie wystarczające. Nadchodzący czas będzie wymagał odwagi, nie chwilowego zrywu, który szybko znika, ale stałego przekonania. To przekonanie zostało w tobie ukształtowane przez te właśnie zmagania, których chciałeś uniknąć. Siła, którą teraz nosisz, nie jest przypadkowa. Jest owocem wszystkiego, co On budował w tobie, gdy nikt inny nie patrzył.
Niektórzy ludzie wokół ciebie mogą nie rozumieć, co Bóg robi w twoim życiu. Niektórzy mogą próbować przypominać ci, kim byłeś, twoje błędy, twoją przeszłość. Ale ich głos nie definiuje twojej przyszłości. Słowo Boga ją definiuje. On jest tym, który powołuje, tym, który przywraca, tym, który podnosi, tym, który czyni wszystko nowe. On postanowił umieścić cię tam, gdzie Jego chwała może być widoczna w tobie, nie dlatego, że jesteś doskonały, ale dlatego, że Jego łaska jest potężna. Nie czekaj na aprobatę wszystkich, by iść naprzód, nie jest ci potrzebna. Potrzebujesz znać jedynie tego, który cię powołał. Droga, którą przeszedłeś, nauczyła cię jednej z najcenniejszych lekcji – rozpoznawać i ufać Jego głosowi ponad każdym innym. W tym nowym rozdziale zobaczysz drzwi otwierające się, których nigdy się nie spodziewałeś. Pojawią się możliwości, które wykraczają poza twoje plany. Nie pozwól, by strach skłonił cię do odwrotu. Zostałeś stworzony do czegoś więcej, nie dlatego, że jesteś ponad innymi, ale dlatego, że pozwoliłeś Bogu kształtować cię wtedy, gdy bolało. Każda dziedzina twojego życia poczuje dotyk Jego łaski. To, co było nieruchome, zacznie się poruszać. To, co wydawało się martwe, zacznie wykazywać oznaki życia. To, co cię myliło, zacznie nabierać sensu z perspektywy czasu. Gdy będziesz czekał na każdy kolejny krok, stój mocno, nie w swojej sile, ale w pewności, że Bóg działa. Jego wierność nie zależy od twoich emocji ani od tego, co widzą twoje oczy. Jest zakotwiczona w tym, kim On jest. Rozpoczął w tobie dzieło, którego nie może zatrzymać żaden człowiek, żadna okoliczność ani żadna ciemność. Nawet gdy czujesz się nieprzygotowany, On zna właściwy moment. Odpocznij w Jego prowadzeniu. Poddaj się Jego kontroli. Przyjmuj to, co przynosi, nie ze strachem, ale z wdzięcznością. To, co nadchodzi, nie tylko zmieni twoje życie, ale dotknie wielu innych poprzez ciebie. Nie po to, by twoje imię było wywyższone, lecz aby Jego imię było uwielbione w tobie. On widział, jak twoje pragnienie życia pod Jego prowadzeniem powoli rosło. Inni mogli tego nie zauważyć, ale On tak. Nawet gdy zamieszanie chciało to pragnienie przytłumić, ty nadal szukałeś. Nawet gdy głosy wokół próbowały cię odciągnąć, coś w tobie sięgało po prawdę. To pragnienie nie zaczęło się w tobie, On je zasadził. Wiedział, że nadejdzie dzień, ten dzień, gdy będziesz szukać czegoś prawdziwego, czystego, wiecznego. Ten dzień nadszedł. Nie trafiłeś tutaj przypadkiem.
Nie czytasz tych słów z przypadku. To święte skrzyżowanie na twojej drodze, boskie spotkanie, a teraz wybór jest przed tobą. Dalej próbować nieść wszystko samemu, czy wreszcie całkowicie oddać swoje życie w ręce tego, który kocha cię najbardziej. Jeśli jesteś gotów, powiedz to z serca: Boże, oddaję Ci moje życie, ufam Twoim planom ponad moje własne. Wierzę, że jesteś ze mną i nigdy mnie nie opuścisz. Jestem błogosławiony przez Ciebie i przyjmuję to, co przygotowałeś dla mnie. Niech te słowa będą czymś więcej niż chwilą, niech staną się początkiem nowego sposobu życia, bliżej, głębiej, pewniej z Bogiem. Jesteś widziany. Jesteś znany. Jesteś kochany. Jesteś wybrany. A to dopiero początek.